Nie przyuważałem tego Heliona. Tutaj goni, goni Wiking gdzieś tego Medivaka, próbuje znaleźć. No nie ucieknie mu już chyba. Jeszcze jedna seria i będzie po nim, spada tutaj na dół tego kanionu. Misji ratunkowej nie będzie. No a najprawdopodobniej push w wykonaniu rasowego, który odkłada też w tym momencie minerały na swoją ekspansję. Zobaczcie, płoną kaktusy. Spłonęły w tym momencie. Nigdy nie widziałem tego efektu, nie wiedziałem, że da się coś takiego zrobić. Zniszczył tutaj na rampie tego supply depota rasowy, no i wycofuje swoje wojsko. Niebroniona zupełnie w tym momencie ekspansja. Dobry moment na atak. Stim rzucony, wpadają w tym momencie Heliony, wpada piechota, cztery czołgi się rozkładają. Już powinien się wycofywać z rasowy, bo za momencik salwa z tych czterech czołgów zrobi mu sieczkę z wojska. Czyżby chciał dropować tutaj te siege tanki? Nie, nie dropuje, zostało mu zaledwie trzy, zostały mu zaledwie trzy marudery i jeden marine. No wybronił tutaj tą ekspansję, doprowadził do podobnej liczby, co prawda SCV-ek rasowy w tym momencie, ale wydobycie większe u Funkiego, to on ma ekspansję. Jeszcze nie buduje się Command Center, teraz dopiero, nie ma siege tanków, no i myślę, że nie jest w stanie wybronić tego pusha, który wyruszył w tym momencie z bazy Funkiego, który jednak chyba nie będzie jeszcze atakował. Gra bezpiecznie póki co, chce mieć pewność, to jest, może być 2-0, to może być awans do półfinału już Pucharu Lenovo, a co za tym idzie, możliwość już gry o sam finał, więc nie, on chce tutaj spokojnie dorobić wojska. 70 limitu ma w tym momencie, 75 ku mojemu zaskoczeniu rasowy. Sporo ma tej piechoty, ale nie ma jeszcze żadnych siege tanków. 35, tak mogę pokazać, 35 SCV ma w tym momencie Funky, 31 rasowy. Wydobycie, no o prawie dwa razy więcej przez moment miał Funky. Niemniej jednak ekonomia zdecydowanie przewagą w tym momencie Funkiego. No, dobrze rzucony skan tutaj łapie ten moment, kiedy atakował te zniszczalne skałki rasowy. Armia Funkiego tutaj raz w górę, raz w dół. Nie decyduje się jednak niszczyć ostatecznie tych skałek, wycofuje się rasowy. No a naprzeciwko niego tutaj te cztery groźnie wyglądające siege tanki. Czyżbyśmy mieli tu zobaczyć bitwę? Atakuje Funky, wyciąga jednego marudera. Te heliony cały czas do przodu. Smażą tych Marines. Wycofuje się, wycofuje się rasowy. Są już tu przygotowane SCV-ki, które rzucone w tym momencie do ataku. Czołgi dopiero teraz rozkładane. No, pytanie, stracił większość piechoty Funky do tej pory. Traci czołgi.
Stracił również całą piechotę. No, jest gotowa ekspansja. Czy będzie kontra w tym momencie w wykonaniu rasowego? Na to wygląda. Maszeruje tutaj 74 limitu ma do 65 w tym momencie. SCV-ki dzielnie przyjęły na siebie serię z tego siege tanka. Troszkę do przodu, troszkę śmiało wypchnięte tutaj te marudery. No, teraz najprawdopodobniej zniszczy te skałki rasowy. Ma bardzo dużo medivaków. Zobaczcie, 2, 4, 6, 8 ich jest w tym momencie. To dużo, dużo energii, dużo leczenia. No i droga do maina Funkiego w tym momencie stoi przed nim otworem. Funky dopiero teraz orientuje się, że skałek już nie ma, że ten atak następuje. Stim zagrany, pada Supply Depot, czołg złożony, wpadają tutaj marudery. No, wykończy jeszcze najprawdopodobniej ten Engineering Bay, ale wycofuje się, nie chce tutaj wpaść w jakąś zasadzkę. Zobaczmy, jak wygląda sprawa ekonomii. 40 SCV ma Funky, 24 rasowy. Wydobycie w tym momencie takie samo dzięki temu wycofaniu SCV-ek. Main praktycznie wybrany już u Funkiego, main praktycznie wybrany już u rasowego. No, czyli tutaj za momencik nie będzie już tak dużej różnicy w wydobyciu, bo main już nie przynosi praktycznie żadnego dochodu. Zresztą zobaczcie, że Funky wycofał wszystkie SCV-ki w tym momencie z maina. Dalej czystą piechotą gra rasowy. No, zrobiła nam się tutaj bardzo ciekawa gra. Mamy 21 minutę właśnie w tym momencie. No i kiedy pojawią się jakieś siege tanki ze strony rasowego, nie zapowiada nic tego. Cały czas tutaj ostro pracują te trzy baraki. Ma tutaj jeszcze sporo SCV-ek, mógłby kilka jeszcze przerzucić do naturala. Nie uruchomił żadnego gazu w naturalu. Funky jeden gaz w tym momencie tutaj uruchomiony. Gdzie jest jego armia? No tu bitwę przegapiłem. Przepraszam bardzo. Stracił tutaj niestety chyba większość wojska rasowy. 79 w tym momencie Funky, 65 rasowy. Atakuje tutaj jego piechota w tym momencie. No, biorąc pod uwagę ilość piechoty, jaką ma rasowy, przydałyby mu się jakieś upgrade'y. 21 minuta, nie ma jeszcze nawet +1. Funky ma to +1, wygospodarował gdzieś minerały. No i teraz pytanie, czy Funky będzie próbował przepchnąć, czy zdecyduje się zaekspować. Obydwaj gracze no praktycznie na jednej bazie w tym momencie, nie liczę tych mainów, które są wybrane praktycznie do cna. Funky tylko gaz zbiera w mainie, przypominam, zobaczmy ten dochód. Dochód praktycznie taki sam, 31 SCV-ek, troszkę nadrobił ilość SCV-ek rasowy w tym momencie. Czyżby chciał teraz wykorzystać ten moment i zniszczyć skałki? Jest taka możliwość. Mądrze, mądrze to robi, bo widzimy, że Funky przyczajony tu w tym momencie na środku. Z 84 limitu niestety tylko u rasowego, prawie 110 w tym momencie ma Funky. Dorabia sporo medivaków, no i chyba będzie za sekundkę tutaj push.
Stracił wizję na tej wieży w tym momencie Funky. Pojedynek SCV, no niestety włączą się do niego tutaj piechociarze. Zniszczone te skałki, czyli miejsce do zaekspowania już gotowe. Przelatuje, jeżeli dobrze widzę, Command Centrem z maina, pozbawiając się możliwości wydobywania tutaj gazu rasowy. Będzie ekspował te złote minerały. Leci tutaj teraz ten Command Center. Co robi Funky? Co robi Funky? Funky cały czas produkuje. Robi się również kolejny Command Center u niego. Armia rasowego przemierza tutaj teraz to pole. Funky troszkę tutaj unieruchomiony poprzez zniszczenie tych skałek, musi pilnować. No ale teraz złożył wszystkie czołgi i przemyka środkiem, rzucone skany, obydwaj gracze non-stop w tym momencie się już skanują. No i pytanie tutaj tylko dwa siege tanki tak naprawdę, czy one zrobią dużą różnicę? Jest trzeci, nie dojrzałem go, gdzieś za krawędzią ekranu się schował, no i traci całą armię rasowy. Myślę, że nie da rady tutaj już wrócić do gry. Funky mądrze, mądrze, nie śpieszył się, nie śpieszył się, naprodukowywał, naprodukowywał. No i wygrywa 2-0 w takim razie. Kolejnym półfinalistą Pucharze Lenovo jest w takim razie Funky.